Izabela napisała tak. Wyświetliło mi się zdjęcie jednej pani z programu Ślub od pierwszego wejrzenia. O, będzie coś z telewizji pewnie. Program.
Co?
Ślub, ślub od pierwszego wejrzenia. Kumam chyba, o co chodzi. Chyba widziałam nawet kawałeczek tego, że była w tym studio, gdy zobaczyłam jej paznokcie, aż mnie zamurowało. Z ciekawości weszłam na Instagram salonu. Na stronce jest więcej takich perełek. Najbardziej rzucają się w oczy przepływane boki po migdałach.
Co ty gadasz? To w tych czasach internetu, kiedy też będzie w telewizji, kiedy mamy dostęp do informacji, jest tyle fantastycznych szkoleniowców, czy to Indigo, czy to Neonail, czy to Słowianka, czy to kto jeszcze jest na rynku?
Pokaż. Krótkie, ale szpice, no tak. Słowianka, Krystyl, Aga Szewczyk.
Krystyl, Toskada, którzy robią fantastyczne paznokcie i świetną robotę i nie.
Yy, bo ojej, już dużo, dużo. Ja mam całą ścianę w cudownych... Ej, wiesz co chciałam powiedzieć? Ja mam całą ścianę w cudownych instruktorach, tak jakbym sobie tam, sobie tam instruktorów powiesiła. W dyplomach i certyfikatach tych instruktorów. Źle to zabrzmiało. W każdym razie, no tutaj mamy co? I ja rozumiem, że co, że, że te... Yy, to jest pani z programu Ślub od pierwszego wejrzenia, że była w tym studio. Aha, ta pani, czyli to studio, tak, tu, ta, w tym studio była dziewczyna, która była w programie Ślub od pierwszego wejrzenia.
Wyświetliło mi się zdjęcie, nie tej pani.
Oj, tu już mi się coś rzuciło bardzo złego. Oczy.
Co się z tym żelem stało? <laughs>
No dotknęła klientka <laughs> lampki.
Takie to stwardło, to było dobre.
Oj, oj, oj. Ale to dobra, przelecimy szybko. Dobra, krótkie, ale szpice, ale estetyczne. O Boże, dobra, już wiem, o co chodzi. Wyrżnięte boki niemożliwie. Przed i po. Tam nic nie było widać. No dobra, no, no laska tak nie do końca kuma czacze, że krawędzi dolnych się w strefie stresu nie, nie, nie rżnie. No okej, no. No. Po prostu to jest kwestia tego, że ktoś, kto był w programie telewizyjnym, nie do końca dobrze wybrał studio, do którego szedł robić sobie paznokcie. I tyle.